Ти коли-небудь помічав, як фраза «німецька фірма» малює в голові один образ, а партнери з Румунії зовсім інший? Як думаєш, чому більшість людей мислить стереотипами та від чого залежить ставлення одного народу до іншого? Тобі цікаво, який образ малюється в голові у поляків, коли їм кажуть «вони з України»? Якщо так, то не переключайся. Питання ставлення однієї нації до іншої належить до фундаментальних питань соціології. Безперечно, вплив тут мають багато факторів, причому не тільки з сьогодення, а й протягом всієї історії існування цих націй. Ставлення народів один до одного формується поступово, протягом поколінь, а потім так само повільно змінюється. Історія польсько-українських відносин, як зрештою історія будь-яких двох сусідніх народів, різноманітна, зі своїми злетами та падіннями. Ми то воювали, то об'єднувалися, щоб воювати проти когось. Лише в ХХ віці була польсько-українська війна, союз проти більшовиків, евакуація до Польщі уряду УНР, а потім Волинська трагедія чи мирний обмін ділянками територій.
Jak historia nasza wspólna oddziałuje na nas, tak? No, jako sąsiadów. No obecnie jest to temat na pewno też łączy, nie? Bo łączyć można jakby przez wspólną radość, przez zgodę, łączyć można też przez niezgodę. Jakby jedno uczucie i drugie jest tak samo silne. Polityka jest tutaj kluczowa. Jeśli chodzi o sprawy historyczne, one są bardzo delikatne i jakby myślę, że każdy ma prawo do jakiegoś swojego zdania. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o wypadki sprzed, wypadki, o jakby trudne karty naszej historii, temat jest jak najbardziej otwarty i w moim prywatnym odbiorze to, jak politycznie jest to rozgrywane przez stronę ukraińską, bywa troszeczkę krzywdzące.
Co masz na myśli, jeżeli...
Chodzi mi o temat rzezi wołyńskiej.
Jest to trudne, jest to trudna karta, jest to, tak jak mówiłem wcześniej, mamy jakąś taką, wydaje się, że mamy jakąś taką naturę. I jakby częścią niej jest ta postawa taka rycerska, że my pomagamy i nie pytamy o koszta, ale też dzięki temu, że mieliśmy jakieś swoje zdanie pomimo tego, co nam mówiono przez 200 lat, to powoduje też, że nie chcemy zmieniać też zdania w tej kwestii. I myślę, że to jest taki troszeczkę punkt honoru też tej natury. To jest coś, co utrudnia, choć jest to przeszłość i mam wrażenie, że w tym czasie akurat temat, który niepotrzebnie jest ważnym tematem.
Ja uważam też, że pewne naleciałości z poprzednich nawet wieków mamy między Polską a Ukrainą. Lepsze i gorsze. Też było trochę gorszych i ze strony Polski dla Ukraińców, i Ukraińców na stronę polską. Ale uważam, że to jest historia i powinniśmy się tego już
Wyzbywać być
wyzbywać, odstąpić od tych wspomnień. Cały czas się rozwijamy jako kraje. Są pewne już spojrzenia, tak.
tu i teraz, a historia to już historia.
Historia zostawmy na bok, jednak no, są jeszcze ludzie, którzy żyją tymi wspomnieniami, ale to musimy na bok odstawić. Jest demokracja, jest nowe życie i tu powinniśmy patrzeć w perspektywę, a nie za siebie na te wszystkie wspominki.
Точка, в якій зараз знаходяться польсько-українські відносини, почалася у 1990-му після проголошення Україною Декларації про державний суверенітет і відповіді Сенату Польщі. Поляки, які свободу і незалежність вітчизни вважають своїми основними цінностями, цілком розуміють той переломний момент в історії України, сусіда, з яким бажають жити як рівні і близькі собі народи, а також розвивати співпрацю у всьому. З того моменту співпраця між нашими країнами ставала все більш тісною, хоча на тлі час від часу й виникали деякі напруження. Як, наприклад, акти вандалізму, спалювання прапорів чи розфарбовування пам'ятників. Здебільшого організацією таких подій займалися російські спецслужби.
Jakby zauważam wiele takich medialnych incydentów, które jakby bardziej podkreślają te różnice między nami niż podobieństwa. Myślę, że to też jakby nie pojawia się bezcelowo. Pewnie niewiele mylą się ci, co na tym się znają i mówią, że być może jakby steruje tym polityka, jakiś cel by nas poróżnić.
Widzę te rzeczy. Mi się wydaje, że wiele z tych incydentów też tak naprawdę jest prawdziwych i takie rzeczy dzieją się naprawdę. Oczywiście one są pojedyncze, chodzi tylko o to, że pojawiają się w pewnych określonych momentach i to jest nieprzypadkowe i to jest manipulacją. Czy ktoś spalił ukraińską flagę, czy ktoś chodził z czarno-czerwoną, na pewno tak było. Jakby tak jak mówiłem wcześniej, to są jakby tematy bardzo skomplikowane, tematy różnych wrażliwości i krzywd. I tak jak w każdym sąsiedztwie zawsze miały miejsce. Natomiast nieprzypadkowo te rzeczy się pojawiają w określonym czasie. Myślę, że to, co chroni przed wrażliwością i przed jakimś złością związaną jakby z czytaniem takich informacji, to jest właśnie to wspólne sąsiedztwo, wspólne obcowanie, umiejętność rozmawiania o tym tak naprawdę, nie zamiatania spraw pod dywan. Przynajmniej mi to pomaga. Ale nie zaprzeczałbym, takie rzeczy na pewno mają miejsce, to nie jest kłamstwo. Z tym, że zawsze też miały, nie?
Ja uważam tak, też tu chciałem powiedzieć o tych właściwie prowokacjach. My się obracamy w dość dużym kręgu znajomych i jak pan spytał, czy my mamy jakieś, powiedzmy, jako Polacy, jakieś pretensje do ziem, które kiedyś tam były nasze. Nie ma takich tematów. Naprawdę o tym nie rozmawiamy i nawet nie wiadomo skąd takie się tematy biorą. No wiadomo, że to propaganda rosyjska, białoruska chce nas poróżnić, prawda? Ale tego nie ma w społeczeństwie tu moich znajomych, różnych przyjaciół, naprawdę takich rozmów. A jeśli chodzi o stosunki właśnie międzyludzkie, między Polakami a Ukraińcami, to jak ktoś jest właśnie wychowany z domu na jakimś poziomie, jak mówiła Grażynka, szanuje drugiego człowieka, czy on jest Polak, czy on jest Rumun, czy on jest Ukrainiec, to zawsze będzie jakaś kultura.
Проте це не означає, що серед поляків немає радикально налаштованих елементів. Наприклад, в 2016 році польський Сейм визнав Волинь геноцидом, а офіційне гасло цієї події звучить «Nie o zemstę, lecz o pamięć wolają ofiary». На щастя, польським і українським політикам останніх десятиліть вистачило глузду не посваритися на тлі минулого, як би цього не хотілося провокаторам із Росії. Польща поступово спрощує можливості перебування всередині країни для українців, а від початку війни саме Польща прийняла найбільшу кількість біженців з України.
U nas mieszkała córka Żany, ponieważ do niej, a ona ma mniejsze mieszkanie, przyjechały dwie osoby dodatkowo, a ta córka jest studentką, więc wzięliśmy ją tutaj do siebie, żeby ona tutaj sobie Funkcjonowała jakiś czas i miała trochę spokoju do nauki.
Dziewczyny.
A co Państwa skłoniło do tego, żeby w ogóle wziąć?
No chyba serce, tak? Chyba tragedia, która się działa, to no każdy chyba jest jednak w swojej głowie widzi tą rzeczywistość, która tam jest i która spotkała ten naród, tak?
I spotyka w dalszym ciągu jednak się tragiczne rzeczy dzieją.
I spotyka. Wszyscy czekamy, jak to wszystko się ułoży i skończy.
I życzymy najlepszego oczywiście dla Ukrainy.
Ogólnie uważam, że wydaje mi się, że jakby my Polacy odbieramy was bardzo pozytywnie. Jakby jesteśmy w pewnym sensie może też pełni podziwu dla waszego wysiłku w tych trudnych chwilach i myślę, że dużo, dużo z nas też z Polaków pracuje za granicą i pracowało za granicą i przebywało z różnych powodów, więc jakby doskonale znamy tą sytuację, wiemy, z czym to się je, dlatego tym bardziej jakby jesteśmy wdzięczni, wiemy, że to nie zawsze jest proste i nie zawsze jest to kwestia wyboru, czasami jest to kwestia konieczności. Poza tym myślę, że jakby odbiór jest jak najbardziej pozytywny, pomimo tego, co gdzieś tam funkcjonuje w mediach, w pojedynczych jakichś doniesieniach, to tak, jakby jak najbardziej myślę, że jest to coś, co jakby wzbogaca i nasze życie codzienne i też jakby czujemy się szczęśliwi, że możemy być jakby gospodarzami i możemy być pomocni, nie? Dla was w tym czasie.
Та й взагалі саме з боку поляків транслюється найбільша підтримка для нашого народу, починаючи з тисяч людей, що прийняли до себе у свою оселю людей, втікаючих від війни, і закінчуючи офіційною позицією влади, що з першого дня війни рішуче підтримує Україну не тільки на словах, як деякі інші країни, а й на ділі. Прем'єр Польщі Матеуш Моравецький разом з прем'єрами Чехії та Словенії першим з моменту вибуху повномасштабної війни відвідав Україну у березні 22-го року, що стало важливим сигналом для інших світових лідерів. А в травні 22-го Польща була другою в світі щодо вартості наданої воєнної техніки, котра в сумі оцінювалася на 1 мільярд 600 мільйонів доларів. Це в той момент, коли деякі західні держави вагалися і шукали причини відтягнути справжню допомогу. Усе це впливає на суспільство, яке, не домовляючись, згуртувалося і з перших днів робить все, щоб спростити українцям період адаптації і перебування в Польщі. Прапорці на авто, фасадах будинків чи флаштоках, приналежних місту, підсвічувані мости в синьо-жовтих кольорах, Введення української мови у громадському транспорті чи інформаційні пункти українською на вокзалах – це лише деякі приклади того, що ми й досі бачимо у великих польських містах. Чи в будь-якій іншій країні світу таке є?
Tak, mam do czynienia właśnie jakieś takie, można powiedzieć, życiowe przyciąganie do Ukraińców, które już trwa pewnie ze 30 lat. Współpraca z wami. Więc ja odbieram to bardzo dobrze, w tym sensie, że jak współpracujemy, jesteście bardzo oddani sprawie, bardzo lubicie nowe wyzwania, lubicie pracować, dawać z siebie wszystko, to, co najlepsze, tak? Widać tą charyzmę do życia lepszego, do pracy.
Саме тому наші відносини зараз мають чи не найбільший період розквіту в історії. І, звичайно, однією з причин такої підтримки українців є безпосереднє усвідомлення поляків, що вони наступні, а дружба з українцями їм вигідна. Та це нормально, союзи саме так і будуються. Чи не так?
Po pierwsze, jesteśmy sąsiadami, prawda? I to też zobowiązuje nas do pewnych jakichś zachowań, które musimy względem Ukrainy, Ukraińców, ludzi jakoś pomagać. Poza tym, no, nie oszukujmy się, to jest też nasze bezpieczeństwo. Jeśli my nie pomożemy Ukrainie, nie daj Boże, by się stało tak, żeby Rosja zajęła to będziemy następnym jednak tym państwem frontowym, gdzie może dojść do tragedii. I tu musimy się wspierać jako dwa narody i to tak trochę no, brzmi tak mało patriotycznie z mojej strony, ale taka jest rzeczywistość i różnie może być i musimy wzajemnie się wspierać.
Одночасно суттєву роль у ставленні більшості представників однієї нації до іншої має поведінка народу того, що в гостях.
Я регулярно стикаюся з ситуаціями, коли поляки не хочуть орендувати житло іноземцям, зокрема українцям. Причини зазвичай одні й ті самі – неприємний досвід співпраці у минулому та просто упереджене ставлення. Неприємним досвідом я називаю ситуації, коли ми, українці, перестали платити за орендоване житло, знищили майно і з'їхали без попередження, обманули і не попередили про домашніх тварин, що проживатимуть разом з нами, і так далі. Щодо упередженого ставлення деяких поляків до нас, на мою думку, це результат у першу чергу нашої поведінки. Зрозуміло, що не всі ми такі. Ясно, що вплив тут мають стереотипи. Українці – заробітчани, українці – неосвічені, вона прибиральниця, він таксист. Але стереотипи безсумнівно не випадкові. Про інших люди кажуть: німецька якість, японська працьовитість, американський патріотизм. А що ми чуємо про українців? Колись це було «українці хороші господарі». Зараз же кажуть «українці сміливі». А в той же час казали й кажуть «українці завжди готові випити».
Myślę, że jakby stereotypy nadal są żywe. Zarówno media, jak i polityka ich używa. To się oczywiście zmienia w zależności od tego, jakie są okoliczności, jakie są potrzeby. No, my chcąc, nie chcąc, zawsze się temu jakoś poddajemy. To, co jakby osobiście mnie chroni, to, że mam, no mogę nazwać nawet już przyjaciela, który też pochodzi z Ukrainy, który dużo mi dał, dużo mnie nauczył i jakby patrzę na ten temat zupełnie inaczej. A jak się widujemy, znam go częściej, to widzę, że to jest dokładnie taki sam człowiek, młodszy, ambitny, co mi imponuje, bardzo grzeczny. I to jest fajne. Mam wrażenie, że to jest taka moja recepta, nie? Wszystkie bezpośrednie kontakty, jeśli zwrócisz się do kogoś po imieniu, spędzisz z nim trochę czasu, zawsze wzbogacają, a z drugiej strony powodują, że jakby człowiek czuje się tak jakiś taki odporniejszy na te właśnie informacje, o których mówiliśmy wcześniej.
Я до того, що стереотипи не з'являються на пустому місці. Це результат наших звичок і спостережень інших людей за нами. По суті, ставлення інших до тебе – це результат твого ставлення до самого себе. Чи не так? Поляки зазвичай звертають увагу на нашу безпосередність, інколи наглість і кумовство. Їм не до вподоби наша схильність шумно себе вести у громадських місцях, зато їм напевно лестить відчуття домінантності і навіть легкої зверхності.
Natomiast różnice, jakie zauważam, chyba to, co mogę bardziej mówić o sobie, jakby co jest takim troszkę niuansem, to jest to, że my bywamy cichsi z natury. Jakby nie jesteśmy tak ostentacyjni, nie potrafimy, może niektórzy z nas, może bardziej dojrzali, nie potrafimy tak łatwo zarówno się żartować, jak i głośno się śmiać. Dlatego zawsze widzimy takie rzeczy jako troszeczkę zagrażające i takie podejrzane. I polska natura, wydaje mi się, jest cichsza, jest bardziej dyskretna. Wasza ukraińska ma chyba te naleciałości takie wschodnie, że to jest jakby jak bawić się to na 100%, jak smucić się to na 100%. Myślę, że to jest ta różnica, która czasami powoduje jakieś drobne nieporozumienia, nie?
Ja nie lubię w ogóle w życiu oszustwa i jakiegoś takiego chamstwa w stosunku do ludzi. Lubię szacunek, który trzeba dawać sobie wzajemnie, człowiek człowiekowi, ale z drugiej strony też nie dziwię się i tu wrócę jeszcze raz do Ubera, który mi się nie podoba i do Bolta, że po prostu no czasami jest trudno patrzeć, jak siedzi ktoś, kto nie zna ani miasta, ani topografii miasta, wszystko jest trasa się wyświetla na telefonie. Ja wiem, że to jest pomoc, ale naprawdę po prostu nie podoba mi się to bardzo.
На мою думку, поляки самі по собі більше схожі на нас, ніж на німців. Частина з них так само любить комбіновач, а інша не любить першу за це. Деякі наслідують цінності традиційної європейської культури, але завжди знайдуться ті, що її критикуватимуть. Мабуть, тому, здебільшого, нам досить комфортно тут. Ставлення поляків до українців, так само як і ставлення німців чи то японців, не статичне поняття. Щодня, щогодини воно трансформується і змінюється. Наша гідність в очах інших прямим чином залежить від нашої самоповаги, культури і поведінки. Підсумовуючи, я би сказав, що більшість ставиться до нас нейтрально, без прив'язки до національності, і в той же час деякі хочуть нам всіляко допомогти. Хтось з відчуттям жалю, а хтось з відчуттям поваги. Мало хто нас не любить, але більше тих, хто насторожі у контактах з нами. А що буде далі, залежить тільки від нас самих.